Dobra, to jest nasz dom, tak? Ale nie wiem. To jest, wygląda jak straszny, brudny dom. Bym nie chciała w takim żyć. Moje oksy. Ach, zawsze trzeba pięknie wyglądać. Ciekawe, czy będę mieć taką samą jak ja. Cool i w ogóle wszystko. Fajną sąsiadkę. Czyli osobę, która będzie ze mną mieszkać. Bo jeżeli nie, to chyba oszaleję. Gdzie moje rzeczy nie mają być w kogoś pokoju. Czy tam do każdego do dyspozycji. Bo to są moje rzeczy. A moje to znaczy moje. Chyba jeszcze o tym nie wiedzą. Ach, te wziewy. Ciekawe, czy ona też będzie mieć jakieś ziewy. Na 1000% nie. Nienawidzę tego, że zawsze ktoś musi coś mieć, że nigdy ktoś nie może mieć tego, co ja mam. Wyjmuj się. Boże święty. O, wyszło. Hop. I... No nie no, wyjmuj się. Wyjść nie chcę jeszcze. Miałam dzisiaj zły dzień, bo mama mi kazała tutaj przyjść. To nie, to jest ekstra szkoła, do której zawsze chciałam trafić, ale i tak mam zły dzień. To pudło na razie tutaj zostawię i sobie coś na tym tablecie porobię. Ciekawe, czy będę mieć też fajną koleżankę. O, cześć, chyba jesteśmy współlokatorkami. Cześć, ty masz to miejsce. Oj, dzięki. Bym i tak wolała być po tej stronie niż po tamtej. Zawsze się przyzwyczaiłam do tego, że będę po tej stronie. Również się przyzwyczaiłam do tego, że w pokoju nikogo obok nie mam. Więc teraz chyba będę musieć się zacząć na odwrót przyzwyczajać. Wiesz co? Nie lubię, jak ktoś gada. Przepraszam. Dziękuję za przeprosiny. A, uwielbiam roślinki. To jest moje 2B, tak? Tak, to jest twój pokój. Znaczy twoja strona i twoje łóżko, no. Wiesz, o co mi chodzi? Tak, wiem, wiem, wiem. Często osoby się mylą tak słownie. Ja się nie mylę słownie. Chyba ty, damo. Przepraszam, jak cię obraziłam. Nie chciałam. To pudło na razie tam do góry odłożę. Teraz moje rzeczy. To pójdzie tutaj. Ach. To pójdzie tu. I książki. Po co ci są książki? To jest wolne. Na razie mamy wolne. Pierwszy tydzień jest wolny. Aha, pójdę po swoje rzeczy. Moje wziewy. To i to.
No i moja szczoteczka. Zaraz jeszcze po jedną przyjdę. Po co ci jest to coś do oczu? Mam trochę gorszy wzrok, więc muszę to robić. O, też masz wzięłę. Tak się zastanawiałam, czy ciekawe, czy moja współlokatorka też będzie musiała coś brać. Okazało się, że tak. No jasne, że tak. Nigdy nie miałam, jakby... <coughs> Przepraszam. Jakby nigdy nie miałam takiego, jak jestem z współlokatorką, to nigdy nie miałam osoby, która nic nie brała, jakichś wziewów lub coś w tym stylu. Aha. To ja idę sobie coś zjeść. O, w 2B już coś jest? Aha. Chyba ktoś to pomieszał. Tutaj jest pokaz. Tutaj jest do mnie. No na razie sobie to odłożę. A to jest do... No, a, 1. A. Później sobie to odczytam. Coś chcę zjeść. No, płatki mi ktoś uszykował. Dobra, nie wiem, czy to są kogoś. Może się na wszelki wypadek spytam. Puk, puk. Możesz wejść. O, dzień dobry, jestem tam na boku mieszkam. Mam pokój. No, dobra, no. I <coughs> bo jestem bardzo głodna. Ktoś tam płatki zostawił, czy mogę je zjeść? Nie wiem. Ona śpi, więc chyba jej bardziej to są, jeżeli ktoś coś zje jej, to muszę się jej spytać. Przepraszam, przepraszam. Musisz mnie budzić? Nie chciałam obudzić, ale jestem waszym tam na boku współlokatorką i jestem bardzo głodna. Mogę te płatki zjeść, co tam są, czy to są twoje? Możesz zjeść, jeżeli mnie nie będziesz budzić. Okej, dobranoc. Do widzenia, dziękuję, że mogłam wejść. Pa. Już poznałam nawet dwie osoby. Ciekawe, jak tam jest, idzie mojej współlokatorce w wypakowywaniu się. Boże święty. Jeszcze na moich mediach społecznościowych nie mogę nic znaleźć. Szaleństwo! Bo pomyśleć. Głowa rusz się. Co to jest? Nie lampa. Lampa, weź się odłóż. Co to jest?
Chłopie, my mamy słabe.
Czy to jest książka od informatyki? A to książka od matematyki? <coughs> Nie wiem, co ona żyje. Na tyle musi lekarstwa? Ale kultu kopis. Bym chciała takiego. Nie skapnij się. I tak pewnie jest miła.
Po prostu kredytów więcej to
To jest jej szafka. Wezmę se go. Nie obchodzi mnie to, że ona go ma. I nie obchodzi mnie, że to jest jej. Pójdę spać.
Ale dobre płatki. Ktoś musiał naprawdę je chcieć zjeść, że takie pyszne je zrobił.
Ale nie mówię o kredytach.
Bym nie chciała komuś zjeść takiego dobrego jedzonka. Pewnie sam by sobie takie zjadł.
Samo.
<clears throat> Dobra, tutaj gdzie jest moja półka? Jaki mam numerek? Muszę szybko zobaczyć. 2B.
Wuja, odpuść Wojtkowi.
Na samym dole 2B i 2, 1. Wiedziałam, że moje mleczko. Okej. Ciekawe, czemu moja współlokatorka na swojej półce nic nie ma. Myślałam, że każdy coś ma na początku uszykowanego. Dobra, szukam mojego. Jak ja mam? 2B, czyli tutaj. Co? Aha, przenieśli to. Bo ja to tylko kopiowałam. Pewnie to moja współlokatorka coś zrobiła. Coś chciałam zjeść. Makaron. Albo w sumie zjem sobie tą dżemik. Tutaj serek. Ser z dżemem to jest takie pyszne. Nie wiem, kto tu kawę pije, że jest kawa, ale dobra. Może sobie... A, no tak, list. Położę go sobie na razie. No, śpi moja współlokatorka. Ja nie mam zamiaru iść spać, muszę iść do toalety. Była tutaj. Słyszałam ją i to... Dobrze, miała jakiś... No, mówiła, że ma jakiś list. <clears throat> To nie ma tak, że ja nie mogę zobaczyć kogoś listu. Chyba nie będzie zła. Ona nigdy nie jest zła. O, kupię to, weźcie się to! Jeszcze jest fuj, różowe. No, mam mało rzeczy różowe. Od Daniela ma list miłosny, a dopiero co tu przyszła. Jak ona mnie wkurzy, to ja będę mieć ten list miłosny.
Lubię, ale tylko łodygi.
Mam pomysł. Muszę szybko wziąć długopis. Typ, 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 typ. Przepraszam, to jednak było do Klaudii. Chyba wie, kto to jest Klaudia. Czyli ja. Muszę iść spać, żeby się o niczym nie dowiedziała. A no tak. Jeszcze długopis szybcikiem. Tutaj moje jest 2A. Przepraszam do... <coughs> Obsiu. Przepraszam do... Jak ono jest? Zuzy.
No i to się nazywa piękny win.
Tak, ten pomysł na 1000%. Nie zorientuję się, tylko zobaczę napis, co tam tak naprawdę pisze. Pewnie ten ktoś, kto to napisał, by zobaczył to. I by wszedł do naszego pokoju, żeby to zmienić i żeby nie doszło w niej ręce. Dobrze, że tego jeszcze nie przeczytała. Jeżeli by przeczytała, to jakbym ją zabiła za czasu, a jeszcze patelnią walła. Ale na szczęście moje pomysły zawsze są prawidłowe i zawsze zwyciężają. Na, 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 na. O?
Ja będę grał.
Przepraszam do Zuzi, a czy do mnie? A i na tym też to wpiszę. O, to przepraszam.
Sobie na Miko pucharki, bo jest łatwo.
Co mnie budzisz? List był, pisze, że przepraszam, że do ciebie. No i co mnie to obchodzi? Głupi list, chcę spać. No dobra, dobra, przepraszam. Aha, to jest to, co wcześniej przeczytałam. Czyli nie pomylili się. Dobra. No, <gasps> to będzie moje miejsce na listy. Wymyśliłam świetny plan. Pójdę się przybrać. W sumie wieczór się i tak już robi, więc naprawdę pójdę się w piżamę przybrać. Przepraszam, czy tam był mój dół? Ukradła mi go. Nic się nie zorientowałam, jak to możliwe? Za to ci też to wezmę. Potrzebuję ręcznik, więc... Trzeba coś brać chyba. <clears throat> Dobra, przeczytam sobie ten list. Jestem tak ciekawa, co w nim pisze. Co? Oj, kocha się we mnie. Chętnie mu też napiszę taki list. A pewnie pozwoli pożyczyć. Długopis, ten z kotkiem. Jakim cudem ona mi go z szafki wzięła? Pewnie coś jeszcze też z mojej szafki wzięła. O, muszę zobaczyć szybko. Tak, wzięła ręcznik. Boże święty. Muszę iść do szafki włożyć. Która jest jego? 1A. Ach, pójdę spać. Nie obchodzi mnie to, że trzeba się iść myć. Radio cicho bądź. Okej, zgaszę światło. Zaraz pewnie ktoś tutaj i tak przyjdzie, więc... Jakbym ją chciała teraz przeprosić za to, że wzięłam ręcznik jej. Muszę szybko jego oddać. Jest taki mokry. Pójdę światła pozgaszać.
Ciekawe, co wpiszę w tym listu. Tak był w serduszka, jak byłam, był miłosny. Przepraszam, zgasicie światło? Jasne, przepraszam, jakby ci przeszkadzało. Nie, jest git, ale chciałabym, żeby było ciemno. Jasne, jeszcze radio zgaszę. Dobranoc. Dobranoc. A widziałeś list, który był? Tak, ale potem ktoś na tym napisał, że przepraszam, ale do Klaudii, więc dobranoc. Co? Przepraszam, do Klaudii? Na pewno go nawet nie przeczytała. <clears throat> Na końcu pisze, kocham cię Zuza, a nie kocham cię Klaudia. No, jak zwykle. Wzięła go, bo ona jest taka wredna. Nienawidzę jej. A teraz pomyśli, że to ja się w niej zakochałem. No. Szkoda, że to jednak nie był do mnie list. Ale bardzo bym chciała mieć chłopaka. Może to jednak był do mnie, a ona to napisała. Ciągle jest taka wstrętna. Wymyśla jakieś głupie pomysły. <clears throat> Może to też był jej jakiś głupi pomysł, który tylko miał zwrócić uwagę Adriana, jak on się nazywa, Damiana, żeby był list razem. Pewnie ten list był do mnie, bo się spytał mnie, czy widziałaś już list. Za 1000% on go napisał. Jeszcze teraz ona mu tam włożyła list miłosny i wszystko będzie. Wszystko będzie. I wszystko będzie. I potem na końcu oni będą razem i już nic nie będzie. Też chcę mieć coś w życiu i nie chcę oszukiwać. Co ja mam tu w tym świecie robić? Książkę sobie poczytam. Chyba trzeba chwilę po matmie się uczyć. Nie ma tak, że nie można się uczyć bez przerwy. To ona jest tylko taka jakaś bogata i w ogóle. Jest bogata, kradnie wszystko, długopisy ludziom. Wszystko pewnie mi ukradnie. I potem jeszcze będzie mówić, ej, weź Zuza, pomóż mi się pouczyć na sprawdzian. Bo jej się samo nie chciało uczyć. Nigdy jej się uczyć nie chce. Dla niej to jest marnotrawstwo czasu, a dla mnie to jest święta przyjemność. Bym mogła się nawet uczyć, jakbym była milionerką. Przecież to jest najlepsza rzecz, która może człowieka spotkać. Uczenie się.
Dobra.
O Jezu, ona to gadała aż do nocy.
Jak wygrupuje?
Ty nie spałaś?
Zabili najpierw dopiero
Halo? Jest pierwszy dzień szkoły. Nigdy się chyba takie nie spóźniają dziewczyny. Radio sobie włączę.
Muszę się wziąć. Naprawdę, to było bardzo dziwne to wczorajsze coś, co ona w nocy gadała. Czy jeżeli ona się do szkoły spóźni, ja chyba umrę. Takie, które się szkołą najbardziej interesują, tym bardziej tym, co ona wczoraj powiedziała. Nie powinno się spóźniać, a na pierwszy dzień tym bardziej.
Ale to jest na serio fajne.
Nie wiem, coś tu chyba za bardzo pokićkałam.
Zajęcie jest lepsze niż...
Nie chcę całego życia teraz jej zmieniać jeszcze.
No,
No nie wiem.
ej, ale dla mnie to jest niefajnie, ale fajnie, że zlikwidowali boty. Się mama
Nie wiem, czemu przez całą noc płakałam. No łzy mi tylko leciały. Wszystko jest dobrze. Teraz pewnie nie będę mieć dziewczyny wymierzonej, tylko tej, której nie chcę. No nawet nie wiesz, że ja się uczę. Nie jestem tylko sportowniś. Ona jest tylko bogata, bo to podobno to życie ważne. Przecież nawet moja koleżanka, która tutaj jest, ma książki, a ciągle tylko gra. Muszę zjeść sobie śniadanie. Co jest w moim?
No, mam 9 zamiast 7.
1A.
Tam.
Hop, hop. Teraz szklankę uszykować. Może jej też zrobię obiad?
Dobrze, chłopie, pato, uciekaj, uciekaj!
I wtedy będziemy możliwe, że razem.
Oni tam se powalczą. Chyba, że tak ci zrobią.
Dziękuję umyśle.
A kto by nie inny?
No, powinna lubić truskawkowe mleko, jak to dziewczyna.
Co? Nie, zero! Jezu, ja cię chłopie prawie
Ciekawe, tylko nie mówcie potem, że ona nie może mięsa, bo bym chyba umarł.
No. A wiesz, że niektórzy jak wpadają na pierwsze miejsce, dostawają tylko 3.
Nie wiem, czemu ciągle mam taką minę zdziwienia.
Na 35 rangach to tak jest. Za wygraną
Chyba bym umarła. No, ale nawet jest git. Już mnie nic nie obchodzi. O, cześć! To jest do mnie? Naprawdę bardzo ci dziękuję. Ach, nie ten laptop. To jest, że naprawdę to jest do mnie?
No ale oni dostają minus 9 zawsze.
No tak. Ale ci dziękuję. Zrobiłeś mi śniadanie. Jak ja uwielbiam. To jest przepyszne. Takie pyszne, że...
Ciebie tam zostawiam.
O, jest ranek.
Zaraz się popłaczę jeszcze bardziej.
Majkowie są wkurzające.
Nie chcę już żyć. Jeżeli mi całe życie ma ktoś zepsuć, to nie muszę nawet żyć jednej sekundy.
Ej, wiesz, co jest zbugowane? Wiesz, co jest zbugowane?
Dalej.
Ale wiesz, co jest zbugowane? Jak Miko skoczy na ult Tika i go zniszczy, to Miko nie dostaje obrażeń. No, o tą.
Co? <coughs> Czyli on jednak chciał być z nią.
Normalnie skoczyć w
Czyli on jednak to wszystko do niej specjalnie robił, nie do mnie. Nie idę dzisiaj do szkoły. To nic, że zawsze chciałam być najlepsza w szkole. Nie obchodzi mnie już to. Wiesz, to może ty jeszcze pozmywasz, będziesz takim miłym chłopakiem. Co? Chłopakiem? Jakim chłopakiem? Dziękuję, było przepysznie. A, przepraszam, to twoje, pa! Myślałem, że to się nie skończy taką katastrofą. Zrobienie śniadania ukochanej. Mam iść jej powiedzieć? No nie, jeżeli jej powiem, to będzie jeszcze gorzej. To jest list, a to? Od niej? No, bym chciał go wyrzucić do kosza i najlepiej to zrobię. O. Dała mi pomysł. Jak jestem szczęśliwy. Dobra, szybciutko, szybciutko. Gdzie ona ma tu jakieś pisaki tutaj? Trochę pozmieniam to. Może sobie tego pisaka nawet wezmę. Ej, pożyczam pisak. Dobra. No, zgodna. Ona ma jedynkę czy dwójkę? 2B. Idę. Dobra, pójdę. Pewnie to też potem będzie. O, myślałam, że to... Czyli to ona zapłaci za to. Ja się zakochałam. Najlepszy dzień na świecie. A, włożę to sobie do plecaka. Ale nie może tego widzieć. Idę już. No też trzeba iść wreszcie do szkoły. Chociażbym wolała zostać... No to nie. Chociażbym wolała zostać cały czas tu w domu. Tak. Plecak jakiś potrzebuję. No dobra, w sumie wezmę w rękę.
Znowu gadżetem zabiłem.
Po co mi to są jakieś książki?
Nie.
Można od razu iść. Druga część złej i miłej. Zła kontra miła będzie niedługo. Pa!